Witajcie kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Podpowiedzi z Tarota i zapraszam Was na rozkład na temat, kto o Tobie dzisiaj myśli. Zobaczmy, co karty pokażą dzisiaj. Kto o Tobie dzisiaj myśli? Czy zarezonuje z Tobą ten rozkład? Czy coś Ci karty podpowiedzą? Kto o Tobie dzisiaj myśli? Zobaczmy, co się pojawi. Kto o Tobie myśli? Kto o Tobie dzisiaj myśli? Dziękuję kochani za subskrypcje, lajki i komentarze, bo one pozwalają rozwijać kanał, robić dla Was rozkłady kart. Jeżeli tu zaglądacie, proszę subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Jest to dla mnie bardzo ważne i jestem wdzięczna za wszelkie wsparcie z Waszej strony. Dzisiaj robimy rozkład ogólny. Kto o Tobie dzisiaj myśli? Zobaczmy, co się pojawi w tym rozkładzie. Kto o Tobie dzisiaj myśli? Mhm. Ogólna energia rozkładu. As Pentakli. Może to być początek relacji. Ziarno zostało zasiane. Coś nowego się rodzi, coś się rozpoczyna. Może tu być też z Twojej strony duża nadzieja na to właśnie, że będzie z tego coś poważnego. Czwórka pentakli, karta sukcesu, karta sukcesu świętowanego w rodzinie. Czasami jest to karta ogniska domowego. Ogólnie to jest energia poczucia bezpieczeństwa, takiego bezpiecznego miejsca, ostoja, właśnie ognisko domowe i dwójka pentakli. Zachwianie, zastanawianie się, co dalej. W dwójce pentakli mamy y, informację, że może być w tej chwili między Wami jakieś nieporozumienie, bo dwójka pentakli pokazuje taką energię właśnie zaburzonej równowagi. To jest moment poszukiwania dobrego wyjścia z trudnej sytuacji. Ten as pentakli może być właśnie tym momentem wyboru właściwej ścieżki, właściwej drogi, właściwego pomysłu na to, żeby zbudować coś bezpiecznego. No zobaczmy, o czym ta osoba myśli. Czwórka pentakli, a tu jest czwórka buław. Dwie czwórki. Dalej chodzi o y, o to poczucie bezpieczeństwa. Może patrząc na te karty, mogę wnioskować, że ta osoba na przykład chciałaby jakichś zmian albo jakiegoś początku, ale ta dwójka pentakli mówi, że się waha. W czwórkach jest poczucie braku zaufania do zmian. Może ta osoba nie do końca jest pewna, że jest szansa na ten start w nowe. Mamy maga, który się odwrócił. Mag jest ogólnie energią kombinowania i manipulowania drugą osobą, kreowania swojej rzeczywistości według swoich pragnień i potrzeb. Mag odwrócony może mówić o tym, że ta osoba będzie, myśląc o tobie dzisiaj, zastanawia się, jak mogłaby sprawić, czy mógłby sprawić, że tą decyzją jakby na siłę trochę, ale przywiąże cię do, do siebie. Mag to jest energia trochę wymuszania, kreowania rzeczywistości tak na siłę. I trójka pentakli, karta yy, środowiska pracy, ale czasami trójka pentakli może pokazywać relację trójkową. I taki moment, kiedy yy, może jesteś wciągana w jakąś relację, nie do końca świadoma tego, bo jest tu start w nowe. Może cieszysz się z tej relacji, tak? Przyglądasz się temu, co tutaj się dzieje, temu początkowi. Masz w sobie taką dużą nadzieję na to, że w twoim życiu w końcu pojawi się relacja, która może sprawić, że poczujesz um, taką pewność, że to już jest to, że poczujesz właśnie um, gotowość na to, żeby cieszyć się z tego, tak? Bo tutaj jest taki fajny czas pokazany. Fajna, fajnie spędzane, fajnie spędzany czas. To mogą być jakieś wyjazdy weekendowe albo imprezy właśnie w, w gronie znajomych, w gronie przyjaciół. I może właśnie na takim spotkaniu, na takim wyjeździe, na takiej imprezie yy, poznałaś kogoś, kto wzbudził twoje zainteresowanie i może jeszcze wahasz się, zastanawiasz się, czy to jest ktoś dla ciebie. Mag odwrócony może mówić, że ta osoba mogła stwarzać pozory takiego właśnie zainteresowania, natomiast tutaj ta trójka pentakli może mówić o tym, że Chcecie wciągnąć w relację trójkową. I czwórka kielichów, czyli karta może mówić, że się znacie z przeszłości, <clears throat> bo czwórka kielichów pokazuje powrót do dawnej znajomości albo wpuszczenie do swojego życia jakiejś, ponowienie jakiejś relacji z przeszłości, jakiejś osoby, która, z którą już może wcześniej próbowałaś budować relacje, coś nie wyszło. I teraz ta osoba zaczyna stwarzać pozory, że teraz będzie inaczej. Teraz mm, może warto dać właśnie tą drugą szansę. Ta karta może mówić o takiej nadziei na to, że ta osoba ma nadzieję na to, że dasz się ponownie wciągnąć w tą, w tą relację. Ósemka pentakli. To są motyle w brzuchu, tak? I to jest taka nadzieja na to, że tutaj się rozwinie coś fajnego, że będzie właśnie dalszy ciąg, że będzie szansa na to, żeby się zaangażować, żeby budować tą relację, żeby dokładać kolejne pentakle, czyli nowe możliwości i dać szansę na rozwój tej znajomości. To jest karta, która może mówić, że potrzeba miłości jest u ciebie tak silna, że dasz się znowu wciągnąć w tą iluzję. Bo mag odwrócony ostrzega cię, że ta osoba próbuje cię do siebie przekonać i w pewnym, w pewnym sensie um, uzależnić od siebie w jakiś sposób. W każdym razie ziarno zostało zasiane. Ta osoba może myśleć dalej, jak to, jak dalej kreować tą przyszłość. Dwie, dwa, dwójka pentakli może pokazywać, że są dwie osoby, dwie prawdy, dwie różne, mm, mm, dwa różne sposoby patrzenia na tą relację. Każdy tutaj może mieć zupełnie inne oczekiwania. I mamy kartę księżyca, czyli jakiś tajemnic. No właśnie, to też mogą być iluzje, którymi ta osoba cię próbuje karmić. I ona cały czas o tobie myśli, bo może wydajesz się jej łatwym kąskiem do zmanipulowania.
To są jakieś tajemnice, które może mm, ta osoba, może to tajemnice albo bardziej kłamstwa, tak? Bo księżyc to jest takie działanie pod osłoną nocy, takie kombinowanie, ale w energii właśnie ochoty na to, żeby kogoś tutaj mm, oszukać. No mamy tego liska, chytruska, tak? Który y, patrzy w stronę księżyca. Karta może mówić, że znacie się z przeszłości. Może wasze drogi się tutaj skrzyżowały na jakiejś imprezie, na jakimś spotkaniu. A czwórka pentakli może mówić, że ty już w sercu masz jakiś taki, takie zawahanie, bo ta dwójka pentakli też pokazuje to rozchwianie, zawahanie. Brak zaufania do tej osoby tutaj się pojawia, mimo że on czy ona chce tu tego początku, tak? Ziarno zostało zasiane. Ten as już się pojawił na samym początku, ale obok niego jest ten księżyc, czyli jesteś wciągana w jakieś um, sytuacje, które nie do końca są dla ciebie jasne. Może instynktownie to czujesz, tak? Natomiast ten mak odwrócony pokazuje, że ta osoba ma silne oddziaływanie energetyczne na ciebie. On czy ona wie, jak cię zmanipulować. Mak ma w sobie taką energię właśnie ym, taki talent do tego, żeby zjednywać sobie ludzi i ma takie swoje sposoby, które sprawiają, że łatwo ludzie dają się nabrać tym kłam- na te kłamstwa, na te iluzje, na te obietnice. I jest paź pentakli, czyli jak najbardziej jakiś plan tutaj jest w energii ognia. Ta osoba chce szybko działać, żeby mm, kuć żelazo póki gorące. Może widzi, że złapałaś haczyk, yy, ziarno zostało zasiane i teraz trzeba szybko działać. Jednak ta trójka pentakli pokazuje, że mm, no próbuje ci ta osoba wciągnąć w jakiś trójkąt. Nie będzie tutaj y, działania na y, w szczerości, tylko właśnie bardziej takiego działania z, y, z doskoku. Może jakieś jeszcze in, inne osoby tutaj będą wciągnięte w całą tą, w całą tą aranżację relacji, która ma przynieść konkretne Konkretne dla tej osoby zyski. Ta osoba coś od Ciebie tutaj będzie chciała albo wyłudzić, albo po prostu wciągnąć Cię w jakieś niekorzystne sytuacje. No bo ten księżyc to jest, to są trudne emocje, tak? Z którymi może będziesz musiała się zmierzyć, więc lepiej zastanowić się, kto to może być i jaki plan tutaj jest w energii tego liska um, układany, tak? I jaki początek, jakie obietnice tutaj są Ci składane, bo to może być karta jakiejś deklaracji, które ta osoba już Tobie złożyła. I teraz myśli dalej i się zastanawia, czy łyknęłaś tutaj ten haczyk, tak? Jeszcze jest tu energia takiego rozchwiania, bo nie jest pewny, czy pewna, że złapałaś przynętę. Ale plan konkretny w energii ognia tutaj już jest układany, a ogień trzeba szybko rozniecać, bo ogień może łatwo przygasnąć, tak? I mamy czwórkę kolejną, teraz czwórka mieczy. To jest karta, która mówi, że może spotkacie się na jakimś właśnie wyjeździe weekendowym albo na jakimś spotkaniu integracyjnym z pracy, bo czwórka mieczy pokazuje taki weekend albo czas wolny, urlop, odpoczynek, tak? Fajna atmosfera, taki luz, tak? Wszyscy tutaj są właśnie w takiej energii <clears throat> odreagowywania po całym tygodniu, czy, czy po całym roku pracy, może to jest jakiś urlop, wyjazd. Miła atmosfera, luźny, luźne klimaty i jakiś plan, który może sprawić, że zostaniesz wciągnięta czy wciągnięty w jakiś plan, który nie do końca okaże się dla Ciebie korzystny. Ten mak odwrócony jest tutaj przestrogą, że ta osoba może próbować Tobą manipulować na swoje, na swoją korzyść. I mamy trójkę buław, czyli czekanie na odpowiedni moment, żeby ten plan buław tutaj zrealizować. Ta osoba tutaj patrzy w stronę właśnie czwórki mieczy, tak? Czyli właśnie tego wyjazdu, tego urlopu, czy tego weekendu, czy to jest wycieczka. Cokolwiek tam przed Tobą jest w tej chwili, w energii takiego odpoczynku, karty ostrzegają Cię, żebyś była czujna czy czujny i nie dała się wplątać w jakieś, wmanewrować w jakieś, w jakąś intrygę może, bo jednak ten mag odwrócony, on tutaj jest z wielkich arkan, on dominuje w tym, w tym rozkładzie. No i jeszcze wielkie arkana Księżyc, czyli obie energie te dominujące tutaj są właśnie z mm, tych kart związanych z iluzjami, z kłamstwami, z manipulacją, z takimi właśnie nie do końca fajnymi klimatami, które mogą sprawić, że no ten wyjazd nie okaże się dla ciebie yy, odpoczynkiem. Wręcz przeciwnie, może się okazać, że będzie to coś, co sprawi, że na długo, na długo zapamiętasz ten wyjazd. Mogą te y, trudne emocje ciągnąć się za tobą jeszcze dość długo. Chyba że masz to już za sobą i w tej chwili na przykład jesteś w tej energii odreagowywania, bo też tak może być, że przeszłaś już przez ten cały etap i mm, jesteś w tej chwili w tym momencie, kiedy musisz po prostu odetchnąć. Już twoje, twoja energia przez tą osobę została wyssana, no bo spotkałaś takiego wampira energetycznego. I teraz musisz po prostu y, szukać spokoju, musisz odzyskać tą równowagę, musisz się tutaj y, zaopiekować sobą i uleczyć z tego, co się tu wydarzyło. Może dlatego to rozchwianie emocjonalnie, emocjonalne też tu się pojawiło. Paź Pentakli to był nie paź buław, tak? Czyli tutaj był konkretny plan do zrealizowania, który sprawił, że dałaś się wciągnąć może w jakąś intrygę. W każdym razie kolejna karta paź buław, czyli kolejny plan. Ta osoba już coś nowego tutaj wymyśla. Ty już może masz to doświadczenie za sobą i łatwo się nie dasz po raz kolejny wciągnąć w taką trudną sytuację. Natomiast ta osoba dzisiaj myśli o tobie i tak jakby nie ma ochoty odpuścić, no bo w końcu to jest wampir energetyczny. Ten mag odwrócony pokazuje, że spotkałaś czy, spot- czy no powiedzmy, że spotkałaś. Przyjmijmy, że to już masz za sobą, tak? Bo ta czwórka mieczy pokazuje, że potrzebne jest uleczenie, potrzebne jest odbudowanie równowagi wewnętrznej. Wiele rzeczy się tu musiało wy- wydarzyć w trakcie może tego wyjazdu. W każdym razie ósemka pentakli pokazuje, że doszliście do momentu takiego, że jest takie poczucie, wszystko co najlepsze już było, raczej nic fajnego między wami się tu nie może wydarzyć. Tak jakby te doświadczenia z przeszłości sprawiają, że mm, ta osoba co prawda myśli o tobie, ale ty już wiesz, że mm, poznałaś tą osobę z nie najlepszej strony, wiesz, z kim masz do czynienia i nie dasz się wciągnąć w kolejne, w kolejny plan, który ona tu, czy on sobie tutaj y, układa y, i może chce dalszego ciągu, tak? Chciałaby dalej, y, tak jakby bawić się tobą, bo ta dwójka pentakli też może pokazywać taką właśnie zabawę drugą osobą przy tej, przy tym magu odwróconym. Takie właśnie manipulacje, tak? Może to, może tamto, y, różne propozycje, a ty w tym wszystkim po prostu poczułaś się zagubiona i poczułaś, że to nie jest to, yy, to nie jest osoba, z którą warto utrzymywać kontakt. Próbujesz oderwać się od tego, co było, uleczyć sama siebie i masz nadzieję może na to, że już wasze drogi więcej się nie spotkają. Natomiast ta osoba jak najbardziej tutaj ma kolejny plan. Więc żeby zabezpieczyć, tak, siebie i ym, nie tracić tego poczucia bezpieczeństwa, wiesz, że musisz być bardziej ostrożna, bardziej uważna, mieć, nie mieć już takiego zaufania, bo może właśnie nadmiar zaufania do tej osoby sprawił, że dałaś się tutaj zmanipulować i wciągnąć w jakąś intrygę. I teraz musisz no po prostu odreagować, uleczyć siebie, odzyskać tą równowagę wewnętrzną. Czwórka mieczy pojawia się po trójce mieczy, tak? A trójka mieczy to jest bardzo trudna sytuacja, która sprawia, że czasami mamy właśnie serce przebite strzałą albo jakieś inne trudne sytuacje, z których po prostu bardzo trudno się mm, wydostać, a kiedy już uda się wydostać to i pokonać te trudności, To potrzebny jest taki odpoczynek właśnie, odreagowanie, odcięcie się od tego, co było, zdystansowanie i odszukanie tej równowagi w sobie. No niestety, ale karty pokazują, że osoba, z którą miałaś do czynienia i, i która spowodowała, że teraz musisz się uleczać po, po czymś trudnym, nadal knuje i planuje, tak? I ten mag dalej jest odwrócony. I ten księżyc mówi, że mm, sytuacja nadal jest y, nieciekawa. I jest jeszcze królowa buław. Może to jest rada dla ciebie, tak? Bądź jak królowa buław. Ona się nigdy nie poddaje, ona nie pozwala innym sobą manipulować, nie pozwala innym przekraczać swoich granic. Ceni sobie swoją wolność ponad wszystko i przede wszystkim trzyma ten słonecznik, który jest yy, skierowany zawsze w stronę słońca, a słońce to jest jasność sytuacji. Yy, to jest, yy, słońce to jest prawda i to jest też szczerość i yy, otwartość na inne osoby, ale tylko właśnie w energii zaufania tym osobom, które znasz i którym możesz zaufać, tak? Ty się zawsze kierujesz i karta mówi, kieruj się zawsze swoją życiową mądrością i yy, dbaj o, o jasność sytuacji, tak? Dbaj zawsze o to, żeby wszystko odbywało się w energiach słońca, a nie księżyca. Księżyc niestety, ale bywa energią zgubnych relacji. Bądź jak królowa buław. Ona ma w sobie tyle pewności siebie i swojej mądrości życiowej, że nie pozwala innym sobą sterować i manipulować. Może to być właśnie karta rada dla ciebie. Odreaguj, odpocznij i przyjmij to trudne doświadczenie jako kolejne wyzwanie, które masz za sobą, które sprawiło, że nabrałaś większej mądrości życiowej i po prostu wiesz, że akurat ta osoba, która dzisiaj o tobie myśli, to nie jest najlepsza ym, osoba do relacji, do przyjaźni czy do relacji partnerskiej. Zawiodłaś się, straciłaś poczucie zaufania i mimo, że ta osoba tutaj dalej planuje, tak, bo y, może na początku wydawała się jej się tym łatwym kąskiem, to jednak ta karta Królowej Buław mówi, że Wykrzesałaś w sobie tą energię ognia i teraz już jesteś w takich energiach, że ta osoba nie jest w stanie cię dorwać i mm, po raz kolejny wciągnąć w swoje jakieś ciemne plany, jakieś trudne sytuacje. Ty już jesteś na swojej chmurce, tak? Czy na księżycu, który ym, pozwala ci odpocząć, odreagować, złapać inną perspektywę i pozwala ci po prostu odzyskać tą równowagę. Teraz ładujesz swoje akumulatory, bo musisz po prostu odzyskać tą energię, którą ten wampir energetyczny tutaj ci podkradł. No, mimo to ten wampir dalej myśli o tobie. Także karty może są pewnego rodzaju ostrzeżeniem dla ciebie, tak? Dziękuję, kochani, bardzo, że jesteście ze mną na kanale Podpowiedzi z Tarota. I zapraszam na inne rozkłady. Jest ich mnóstwo na różne tematy na tym kanale. Wysyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii dzisiaj. Bądźcie szczęśliwi.